Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech, w dalszym ciągu jeszcze w Polsce. <laughs> Moi kochani, cieszę się, że tak licznie oglądacie właśnie ten nasz wyjazd do Polski i też jestem zadowolona i sprawia mi to wielką radość, że również komentujecie, bardzo dużo komentujecie i też się bardzo cieszę z tego. No i w każdym bądź razie zapraszam Was już na, na filmik, który zaraz tutaj wleci z naszego pobytu w Polsce i oglądajcie, bawcie się dobrze. No i już nie będę przedłużała, tylko zapraszam do oglądania.
Maja, trzymaj go, bo on do ciasta.
O, Maja, jak się piesek wabi?
<laughs> Nestor.
Nestor?
Tak.
Jezu, jaki on duży urośnie.
Taki?
Taki duży? Jezu. Ale to jest Nestor! Nestor niedługo będzie miał nowy dom duży.
A my się przeprowadzamy w końcu?
No pewnie. Maja, teraz się dowiedziałaś, <laughs> że się przeprowadzasz?
No niestety.
Polka w Niemczech ci to mówi. <laughs>
O!
Maja się wyprowadza.
Nestor!
Maja ma plan, żeby się wyprowadzić.
No.
Nestor!
Nestor! Maja woła. <laughs>
Chodź tu! Chodź!
Ma dopiero trzy miesiące.
Nestor ma trzy i pół miesiąca i przed chwilą capnął tutaj ciasto.
Chodź. No nie bój się.
Ale coś wam pokażę, bo tutaj jest tak fajnie zrobione dla Nestora. Taki kojec. O. I tutaj póki Nestor się nie nauczy, że nie można, nie można tam gryźć chyba, nie Maja?
Słucham?
Yy, dlaczego Nestor tu musi być?
No bo żeby na przykład nie wiem, kiedy będę w szkole, to żeby nie dokuczał, nie gryźć domu.
A, żeby nie gryzł, nie?
No.
Różnych rzeczy. No i teraz Maja tutaj zabiera swojego Nestora. Ale nie tylko Maja, zabiera jeszcze ich. Tutaj tą dwójkę <laughs> na spacer. Idą się przejść. No to idźcie.
Może nie wrócimy.
Jak to?
To idziemy pięć godzin stąd!
Normalnie.
Do Niemczech, no.
Tak? A gdzie wyjdziecie?
Nie wiem, jak iść tam na pracę obok szkoły, tam też możemy z psem, bo już tam byłam z nim.
No idziemy się spotkać z koleżankami
Okej.
No, a możemy tam iść czy
Mai.
O.
nie? Najwyżej telefon wezmę.
No weź Maja telefon.
To możemy tam iść?
A to ja nie wiem, to musisz mamę pytać.
Mamo!
O.
Maja, za chwilę.
Możemy iść tam! Ale z psem tam można iść!
No i oni będą zaraz wychodzić. Nie skacz mężu, proszę, zostań jeszcze.
Bardzo ładne auto.
Zostań jeszcze trochę. Będziesz jeszcze trochę moim mężem.
Maja, powiedz, że najlepsze filmiki są Polki w Niemczech.
No oczywiście, że tak.
Oglądasz?
Oczywiście. Nawet kiedy szłam na spacer, sobie to oglądałam.
No. O, właśnie. No to papa, Maja. Trzymajcie się. Pa!
Ania, what are you doing?
What am I doing? What am I doing? I'm doing nothing. I'm doing nothing. I'm only sitting. I'm only sitting in my shirt. And, and I'm looking at my man. Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech, obecnie jeszcze w dalszym ciągu w Polsce, w Gdańsku swoim. I, i muszę wam powiedzieć, że już to są nasze ostatnie dni, Pedro.
Ostatnia, ale e, szczęście było na pewno e, pogoda była taki bardzo fajna, bardzo mi podobało.
Ach, gdzie jesteś?
Nie mogę narzekać.
Pogoda była cudowna, nie?
Cały czas było super, nawet kiedy padało, było fajne. <laughs> I się cieszę. I wrócimy do naszej Niemcy, nie, niedługo, do naszego domu.
Do naszego domu naładow- naładowani taką pozytywną energią, nie?
No tak, pozytywnie do następnego i do, do, do normalnego życia, do pracy.
Tak, a dzisiaj jedziemy znowu spróbować zrobić te perfumy,
O, mam nadzieję, dzisiaj się uda.
bo <laughs> ja też mam nadzieję, że dzisiaj się uda, bo niestety ostatnio się nie udało. I tak powiem wam szczerze, że trochę jestem zawiedziona tą perfumerią w Gdańsku. Jakoś tak obsługa nie za bardzo mi się podobała, ale słyszeliśmy, że jeszcze jest w Gdyni, więc spróbujemy chyba do Gdyni podjechać i to załatwić, nie?
No tak, na pewno dzisiaj się uda.
Na pewno dzisiaj się uda, musi się udać, no. Bo to już ostatnie dni, jak mi się nie uda, no to mogę nie mieć swoich perfumów, które chcę mieć. No. Także, moi kochani, jest dzisiaj znowu ładny dzień, świeci słońce i tam morze, nasze morze. <laughs> Także też lecimy nad morze, bo musimy, a co? I dzisiaj was zabrałam do Klifu. Tutaj jest taka galeria Klif się nazywa, zobaczcie jaka długa. Stąd aż dotąd. Oni już tam poszli, ja teraz biegnę za nimi, bo właśnie w tej galerii można zrobić te perfumy, na które dostałam voucher. Także idziemy tam. A dzisiaj ogólnie jest fajny dzień, taki słoneczny. Teraz właśnie znajdujemy się w galerii Klif. Także pokażę wam trochę, jak wygląda tutaj.
O, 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 zobaczcie, cóż tu jest.
Dobra, dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Okej, dobra, to już piszę wtedy.
Sinsay. O, ja wejdę, Pedro, tutaj. O, wejdę sobie do Sinsay. O, jaki duży jest. No fajnie. Zobacz, jaki duży jest Sinsay. Aż jestem w szoku.
Naszej?
Ogólnie to nawet jest Tchibo. O, dalszy ciąg Sinsay. No to mi się podoba nawet ten taki jakby dresik. No. Nawet ciekawy. No zobaczcie, Homla jest też tutaj. Sephora, to co lubię. Cóż tu jeszcze jest? Jest. Jest, Pedro. Jest. Idziemy?
O, to jest mój ulubiony.
No, <laughs> to jest twój ulubiony sklep. Ale mój jest Sephora, kiedyś zawsze był przynajmniej.
Mata spytałaś, czy idziemy, a ja odpowiedziałam jest.
Jest. Zobaczcie, jakie fajne buty. tysiąc osiemdziesiąt pięć złotych, a sklep się nazywa Apia. Ale no nie, no te buty mi się podobają.
To czarne?
O te, te mi się podobają. Te bym sobie kupiła. Taki action jest duży tu w Klifie. No, ogólnie to bardzo się zmienił Klif od tego, co tutaj kiedyś było. O, i w końcu znalazłam toaletę. Bo ja szukałam, przeszłam prawie całego Klifa, żeby znaleźć toaletę. Jest. Znalazłam tutaj, się nazywa M, numer sześćdziesiąt jeden, już wam pokazuję, jak to wygląda. Się właśnie tak nazywa i zobaczymy, jak to w ogóle będzie zrobione tutaj.
Tutaj są cytrusy, czyli możemy je zrobić trochę świeższe. Niech pani pozamyka to, co się nie podoba. Proszę zostawić otwarte, czy coś pani podoba. Ja pozbieram te zamknięte.
To chyba nie. To ta. To też. To też. O, to w ogóle, to ja chyba miałam coś takiego, taki perfum miałam na pewno. Coś z tym. To chyba nie. To nie. To też nie. To na pewno nie. <laughs> To, to tak.
A co to mówię na pewno?
To nie. To też nie.
Już. A to takie trochę cięższe, czy takie otulające, bardziej słodkie?
Jezu, i... To nie. To też? To, te, to też nie.
Ładne było.
No ale może być też wszystko podobne.
Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Zaraz będziemy komponować perfumy. <laughs> Pedro to pomoże.
A co ty masz? A co, paki,
Hmm?
Czekaj. <laughs> Czekaj. O Jezu, nie wiadomo. Powiem ci, że
I co?
chyba ten pierwszy najbardziej.
A tu jeszcze możemy pokazać, chcę pokazać, jak to będzie z paczulą. To był pierwszy, prawda? To teraz od wewnątrz, to będzie pierwszy z paczulą.
Tak, to był pierwszy.
Na przykład.
Chyba ten pierwszy mi najbardziej pasuje.
A muszę by wybrać jeden?
Mhm.
Tak?
No zapach. O.
Jest jednak sporo zapachów w powietrzu.
Czekaj, no Paulo, bo ty mi...
Daj mama.
Drugiego nie No ja tego drugiego... Nie, drugi czuję. To chyba ten bardziej drugi wolę.
Czekaj. Proszę.
No. O no, ten jest ładny teraz.
I co jest?
Nie? Ja już... Teraz już jest tyle zapachów.
Już nie czuję.
<laughs> Już jest problem.
Po tyle raz. <laughs>
No tak, z tą wanilią jest dobrze. Pedro, musisz mi pomóc. Nie, ja chyba tego biorę.
No to też się zrobiło ładno teraz.
No ten ładny.
No.
Ale ten jest ładny. Już będę miała perfumy swoje. Polka w Niemczech. Sekret Polki. Szkoda, że nie ma różowej butleczki. <laughs> Teraz, moi kochani, już mam swoje perfumy. Tutaj Paulo niesie, bo jeszcze przy okazji dla Mateusza odebrałam jego perfumy. I...
I teraz my idziemy na kawę.
Ale chodź do Sinsay jeszcze troszkę, co? Pójdziemy jeszcze do Sinsay, bo mi się coś spodobało i chciałam Pedrowi pokazać to coś.
Gdzie? Tata, gdzie ma ja?
Teraz już jestem w Sinsay. No i przymierzam sobie takie spodnie z dzianiny, szerokie na dole. I do tego taka bluza, ale to nie jest komplet, to jest po prostu skompletowane. Widać, że jednak te kolory są inne.
Zastanawiałam się tutaj, pytałam się też Pedra, jak jemu się widzę. Tu jeszcze przeglądam się dodatkowo w lusterku. Ale wiecie co? Jednak materiał pozostawia wiele do życzenia. A tutaj spodnie jeansowe. Jeszcze nie mam swojej kolekcji jeansów Sinsay, ale te naprawdę zrobiły na mnie wrażenie. Zobaczcie, tutaj sobie znalazłam taki sweterek, ale się jeszcze zastanawiam nad nim. A Pedro, pokaż, jaką ty mi tu znalazłeś koszulkę. Koszulka taka z taką kieszonką, że sobie zaraz przymierzę. One są po dziesięć złotych. Teraz królują te takie burgundy, nie?
Mm.
Ale szczerze mi jakoś to tak się nie widzi. Do mnie w ogóle nie pasuje taki kolor. To może być modne, ale do mnie to kompletnie nie pasuje. Ten kolor.
No czasami, czasem kolor nie pasuje.
Nie? Właśnie. Tu jest taki sweter, spodnie. Tutaj takie też sweterki. A to jest taka krótka, co to jest krótka su-, sukienka? Nie, bo to bardzo krótkie jest.
No.
Ogólnie jeżeli chcecie wejść sobie do Chipa, to tutaj w Klifie w Gdyni jest taki sklep. Także też można wejść. W Sinsayu, moi drodzy, przymierzałam ten dresik taki, ale materiał nie bardzo jest niestety. Także mi się nie podoba.
Przepraszam. Na terenie galerii nie wolno robić zdjęcia ani filmów.
Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że podszedł do mnie strażnik tutaj tej galerii i powiedział, że nie wolno fotografować, nie wolno kamerować. Także na, na terenie galerii nie można kamerować. No. I mają naklejkę taką, że jest zakaz fotografowania. Się zastanawiam dlaczego. Coś jest do ukrycia w tej galerii, że nie można fotografować.
Ty!
Moja Kasia wzięła moje perfumy.
Do buzi sobie psiknęłam.
Poczekaj. Nie, to Mateusza.
No nie, jeszcze to jest... <laughs>
Birthday boy. Ja tak czuję, że jakiś inny zapach. To jest mojego Mateusza, ale tutaj są moje.
Bo w tym była flaszka, to myślałam.
Czekajcie. O, tu są moje perfumy. I Kasia, otwórz je. Kasia, ja zaraz otworzę.
Ja nie wytrzymam, także ja sobie.
No otwieraj, otwieraj.
Nie wychodzi. Też nie.
<laughs> W drugą stronę. <laughs> Dziecko.
A czemu to tak nie wychodzi?
Co pani nie umie otworzyć?
Nie mogę się dostać do swoich perfum. Moje perfumy nie chcą... A tamte wyszły? O, jest, wyszły. Zobaczcie. Tak wyglądają moje perfumy skomponowane przeze mnie i to one się nazywają Sekret Polki. I jeżeli chcecie,
Chcielibyście sobie takie kupić, to musicie powiedzieć, że chcecie perfumy Sekret Polki.
jeżeli chcecie właśnie takie perfumy, to wystarczy, że powiecie Sekret Polki i, i możecie sobie zakupić ten zapach. Zaraz powącham. O Jezu, ładne, ale mi się udało. One mi tu pachną. Chciałam dać wam rękę do powąchania. One mi tu pachną. No ładne, Kasia. No.
Ale brzydkie.
Ten mi się podoba.
Żartuję.
O. Także Sekret Polki.
Chcę też.
Chcesz też? No bo to mało, nie za dużo. Bo słyszałeś, że Mateusz trzy miesiące. Już. Już.
Na włosy też.
Jezu, zamykaj.
Oj, teraz mam mokre włosy.
<laughs> Dobra.
Nie pachnie najładniej.
Pachnie bardzo ładnie. Także jeżeli chcecie sobie zamówić właśnie te perfumy, które skomponowałam tutaj, one się nazywają Sekret Polki. Wystarczy, że powiecie i możecie sobie zakupić. No i zobaczyć, jak, jakie perfumy skomponowałam. Mi się podobają. Teraz właśnie jedziemy takim tunelem. Zobaczcie, nie ma w ogóle aut. Wszyscy stoją na głównej trasie, nie?
No i tam wiesz, jest taki e, e, po train, e, train station, né?
Tak, a tutaj, słuchajcie, można przejechać ten korek. Tutaj całe tutaj,
Com galeria tam fora, né?
no koło Galerii Forum, tutaj cały ten korek można tutaj e, na koło lotu można to wszystko przejechać, ale wszyscy jadą tam, patrzcie, tam stoją auta, a myśmy sobie tędy przyjechali. Także nie wiem, dlaczego ludzie tędy nie korzystają. Normalnie za nami też nikogo nie ma.
Bo tak nie jest, bo to nie ma znaki i nie ma prosto wejście do tego, né?
Zobaczcie, nie ma. No ja rozumiem, ale przecież tutaj chyba wiedzą, że jest ten tunel, czy nie?
I, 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 i najgorsze jest tyle pieniędzy wydał na tam budowę, na tam tunel i nikogo nie korzystuje, bo po prostu nie ma znaki, nie ma wejścia takie dobre.
Znaczy nie ma takiej, takiego połączenia, bo trzeba trochę zjechać z tej głównej drogi i zamiast zjechać właśnie w ten tunel, to ludzie jadą tam, żeby tu chyba nie stać, wiesz?
A to, to też jest mało.
Jest mniej tutaj niż tam, gdzie latem jest e, traffic light.